Serwis budżetowy. Absolutny hit dla sfery budżetowej. Aktualności dotyczące sfery budżetowej. Niezwykle bogata baza artykułów zawierająca kompleksowe opracowania, bieżące informacje i porady. Odpowiedzi na najciekawsze i najaktualniejsze problemy zgłaszane przez jednostki oświatowe, inne jednostki i zakłady budżetowe, instytucje kultury oraz jednostki służby zdrowia. Wyjaśnienia izb obrachunkowych. Liczne przykłady liczbowe. Orzeczenia z zakresu dyscypliny finansów publicznych. Szybka i precyzyjna wyszukiwarka. A ponadto indeks księgowań dla sfery budżetowej, czyli obszerna baza przykładów ewidencji księgowej operacji gospodarczych. Przejrzysty i wygodny serwis internetowy zoptymalizowany także pod urządzenia mobilne. Zamów abonament i korzystaj z pełnej zawartości serwisu budżetowego także w aplikacji mobilnej GOFIN Serwis Budżetowy na urządzenia z systemem Android i iOS. Ponadto newsletter budżetowy. Najważniejsze informacje dla sfery budżetowej wysyłane bezpłatnie piątego, piętnastego i dwudziestego piątego dnia każdego miesiąca na Twoją skrzynkę e-mail. Serwis budżetowy. Niezastąpiona pomoc dla każdej instytucji i jednostki sfery budżetowej.